Dzień dobry Państwu. Dziękuję za zaproszenie na konferencję EMC. Myślę, że tutaj już wiele mówiono o czynnikach, które na te zwyczaje kształtują, więc myślę, że warto pokazać właśnie wyniki programu badawczego Fundacja Polska Bezgotówkowa, realizowanego przez mój zespół, który właśnie został stworzony. Jego głównym celem właśnie było monitorowanie zmian w zwyczajach płatniczych i wyjaśnianie czynników, które na nie wpływają. Dwa słowa o całym badaniu. Myślę, że możemy być no bez jakiejś fałszywej skromności powiedzieć, że jest to największy program badawczy ukierunkowany na systematyczne badanie sposobów, w jaki sposób płacą konsumenci. Zakończyliśmy piątą falę badania, która odbywa się corocznie według tej samej metodologii, dzięki czemu możemy te wyniki ze sobą w czasie porównywać, a ponadto jakby ta metodologia jest dedykowana właśnie do monitorowania płatności w różnych segmentach rynku, różnymi typami, więc jakby jest już sprawdzona, a jednocześnie próba, na której badamy, jest to ogólnopolska reprezentatywna próba pozwalająca na wnioskowanie o całej populacji dorosłych Polaków. Teraz, proszę Państwa, spojrzenie w długim horyzoncie czasu. Te pięć fal po prawej stronie przedstawiają okres naszego badania. Wcześniej dla porównania zestawiliśmy, opierając się na publikacji NBP, badania, które prowadzone przez kilkanaście lat różnymi metodologiami. Można powiedzieć, że to, co widzimy wcześniej, to to, że zwyczaje płatnicze generalnie zmieniają się powoli, stopniowo, są dość mocno utrwalone. I to, co widzimy od roku 2018 z kolei, gdzie wystartowaliśmy z udziałem około 60% transakcji gotówkowych w fizycznych punktach sprzedaży, widzimy no, szybkie zmiany, dość radykalnie odwracające te proporcje. Znaczącym impulsem był okres 2020 roku i pandemia, w czasie której pod tym dodatkowym impulsem po raz pierwszy w historii Polski w fizycznych punktach sprzedaży gotówką obsłużono mniej transakcji niż kartami i płatnościami mobilnymi. No i teraz, mimo że ustąpiły te czynniki, te obawy, nadal obserwujemy jeszcze przyspieszenie tego trendu rozwoju obrotu bezgotówkowego. Przyjrzyjmy się w tej strukturze, czym dokładnie płacą Polacy. Początkowo te płatności bezgotówkowe po prawej stronie to były przede wszystkim plastikowe karty. Natomiast Ich udział wzrósł o 8 punktów procentowych, natomiast największą dynamikę obserwujemy w zakresie płatności mobilnych NFC w technologii zbliżeniowej, które osiągnęły już w ostatnim roku aż 10% wszystkich transakcji w tych fizycznych punktach sprzedaży. Jest to największy rynek. Te wszystkie sklepy, punkty usługowe, przedstawia już 10% transakcji to jest zbliżeniowa transakcja mobilna. Jest to rzeczywiście masowe zjawisko. Do tego mamy jeszcze płatności blikiem z użyciem kodu 1% i 3% płatność w oparciu o platformę aplikacji, o tym jeszcze będę mówił. Teraz w jaki sposób takie różnice w demografii różnicują nam sposób płacenia? Jeżeli chodzi o płeć, te różnice są stosunkowo nieduże, nieco więcej gotówki używają mężczyźni tutaj. Jeżeli chodzi o wiek, no to z jednej strony widzimy, że ci najmłodsi konsumenci wciąż korzystają z 1/3 z gotówki, czyli to jest stosunkowo duży odsetek. Natomiast nawet ci konsumenci w wieku emerytalnym powyżej 65 roku życia, użycie gotówki to jest jakieś 54%, czyli oni też również w bardzo dużym stopniu płatności bezgotówkowe wykorzystują. Więc to, co tak naprawdę największą różnicę robi, jeśli chodzi o wiek, to mobilność. Ci najmłodsi 1/4 transakcji realizują z użyciem smartfonu, głównie zbliżeniowo, no i później powyżej 55 roku życia praktycznie te płatności mobilne nie są wykorzystywane w fizycznych punktach sprzedaży. Jeżeli chodzi o wykształcenie, te różnice są nieco większe. Ci osoby z formalnym wykształceniem wyższym jedynie 20% transakcji z użyciem gotówki. Jeżeli chodzi z kolei o rozkład geograficzny, my tutaj patrzyliśmy na wielkość miejscowości. Można powiedzieć, że rewolucja bezgotówkowa dotarła już wszędzie, bo w zasadzie w każdej kategorii miejscowości, także w tych małych miastach czy na wsi, więcej niż 50% transakcji jest bezgotówkowych, natomiast w tych największych miastach powyżej 500 tysięcy to już jest ponad 80% z bardzo dużym udziałem transakcji mobilnych. Natomiast co wpływa na wynik transakcji? To, że może dojść do transakcji. Na rynku dwustronnym muszą być instrumenty i użytkownicy i po drugiej stronie musi być sieć akceptacji, gdzie można skorzystać z instrumentu. Monitorujemy więc wykorzystanie produktów bankowych i płatniczych przez konsumentów. Tutaj u góry mamy poziom ubankowienia i to jest taka zmiana, która się istotnie nie zmienia. Tutaj ten wzrost na przestrzeni tych 5 lat wyniósł zaledwie 1 punkt procentowy, 85% aktywnego korzystania z rachunku. Natomiast to, co rośnie, to wykorzystanie karty debetowej do tego rachunku. Na początku badania, proszę zobaczyć, niemal ponad 20 punktów procentowych to były karty używane tylko do bankomatów, mimo posiadania jej do rachunku i nie wykorzystane do płatności. Tutaj ta luka została w bardzo dużym stopniu zredukowana i mamy duże wzrost użycia samej tej plastikowej karty, ale jeszcze szybciej rozwijają się płatności mobilne.
I korzystanie z aplikacji mobilnej banku. 54% dorosłych Polaków korzysta aktywnie z mobilnej aplikacji bankowej. Jest to rzeczywiście platforma powszechna o ogromnych możliwościach i bezpieczna. I można powiedzieć, że jest to część infrastruktury gospodarki cyfrowej o rzeczywiście ogromnym znaczeniu i zasięgu. Ogromny sukces odniósł niewątpliwie system Blik, którego aktywni użytkownicy, to odsetek wzrósł prawie trzykrotnie do poziomu 43%. I znowu też można powiedzieć, że jest to już element tej infrastruktury płatniczej powszechnej. Płatności z użyciem NFC to jest 26% użytkowników, natomiast oni są bardzo aktywni w fizycznych punktach sprzedaży, jak widzieliśmy, generują aż 10% transakcji. Natomiast innym obszarem, który trochę mniej równomiernie się rozwija, ale również osiągnął znaczącą skalę, to są aplikacje transportowe, biletowe, platformy do zamawiania usług. To jest około 20-20 kilku procent. I to są jakby, można powiedzieć, przyczółki korzystania z inteligentnej infrastruktury miast, transportu i platform usługowych. To, co jest nieco mniej optymistyczne, to jest to, że ta mobilność zwłaszcza rozwija się nierównomiernie. To znaczy, o ile ci najmłodsi użytkownicy to korzystają z bankowości mobilnej czy Blika na poziomie 70-80 kilku procent, to już osoby w wieku 50-60 lat, to użycie spada do 1/4, a jeżeli spojrzymy na płatności w oparciu o aplikacje, platformy biletowe, aplikacje transportowe, to spada do kilku procent. To oznacza, że te osoby w praktyce nie mają możliwości skorzystania z tych usług w formie mobilnej, mają ograniczony dostęp do infrastruktury, która staje się powszechna, rozwija się bardzo dynamicznie. I to jest, niewątpliwie rysuje się tutaj ważne wyzwanie. Jak ważna jest mobilność, pokazują zmiany w obszarze e-commerce. Patrząc na, w tym wypadku zestawiłem dane Narodowego Banku Polskiego. Po pierwsze widzimy eksplozję, jeśli chodzi o liczbę i wartość transakcji, czyli rosnącą rolę e-commerce. Po drugie, zasadniczą zmianę w strukturze płatności. Jeszcze 6 lat temu dominowały przelewy Pay by Link, które były w większości realizowane na laptopach, na komputerach. Wraz z przeniesieniem ruchu internetowego i zakupów na smartfon, naturalna stała się potrzeba płatności również z użyciem smartfona. O ile karty tutaj utrzymały ten w miarę stabilny udział, to takim najbardziej widocznym zjawiskiem jest zdobycie dominacji przez system Blik, który obsługuje już ponad połowę transakcji zdalnych w e-commerce, w płatnościach za rachunki na platformach. I to jest sukces, taka szybka zmiana, przeobrażenie tego rynku to jest sukces spektakularny, widoczny, widziany w całej Europie i pytania o przyczyny tego sukcesu są bardzo szeroko aktualnie dyskutowane i również proszę zobaczyć, że to jest system bazujący na platformie bankowych aplikacji mobilnych. Spójrzmy teraz na drugą stronę. Zasięg akceptacji płatności bezgotówkowych. Aby monitorować tą kwestię, stworzyliśmy wskaźnik pewności akceptacji. To jest pytanie dotyczące tego, czy w sklepach, w punktach danej branży, gdzie robię zakupy, czy w mojej okolicy, czy mogę swobodnie zapłacić bezgotówkowo. I o ile na początku ta pewność występowała głównie w supermarketach, na stacjach paliw czy w branży RTV AGD, to w miarę tych 5 lat, w których zaczął działać program Polska Bezgotówkowa, następowało rozszerzenie, bardzo radykalne rozszerzenie sieci akceptacji, wzrastała też pewność akceptacji konsumentów, jaką oni odczuwali w poszczególnych branżach. Ta pewność akceptacji, ona jest opóźniona, ta percepcja jest opóźniona w stosunku do rzeczywistego rozwoju sieci, ale to ona tak naprawdę decyduje o zwyczajach płatniczych, bo klient, gdy poczuje się pewnie, że będzie mógł zapłacić bezgotówkowo, no to nie będzie musiał się przygotować, wypłacić tej gotówki i później też jej nie wydaje. Jak widzą Państwo tutaj z prawej strony wskaźniki przyrostu pięcioletniego, czy w małych sklepach spożywczych, czy w branży usługowej, one wynoszą po niemal 20 punktów procentowych i całe duże grupy społeczne uzyskały w danej branży pewność akceptacji, chociaż jest jeszcze kilka takich branż, jak na przykład usługi w domu, drobne usługi, warsztaty samochodowe czy usługi medyczne, pewne też, gdzie tej pewności nie ma około połowy konsumentów i tam jeszcze pewna praca do wykonania na pewno pozostała. Teraz jak wpływa pewność akceptacji statystycznie na korzystanie, na zwyczaj płatniczy w danej branży? Po prawej stronie mamy ten wskaźnik pewności akceptacji, po lewej udział płatności bezgotówkowych, karta NFC na niebiesko, później przelew i dedykowane aplikacje. Teraz z jednej strony widzimy, że tam, gdzie te wskaźniki są bliskie, powyżej 90%, około 90%, udział płatności bezgotówkowych to jest około 2/3 wszystkich transakcji, ponad 60%. Natomiast tam, gdzie zaś pewność akceptacji spada do 50-40%, udział płatności bezgotówkowych automatycznie obniża się o jakieś 20 punktów do 40-30%, co pokazuje bezpośredni wpływ oczekiwanego dostępu do sieci terminali na zachowania płatnicze oraz to, że klienci tam realnie spotykają się z odmową i muszą użyć gotówki.
Z drugiej jednak strony, jak w branżach, gdzie mamy 100% niemal tej pewności, wciąż około 1/3 transakcji jest dokonywana gotówką. Więc tam jest to wybór uwarunkowany innymi czynnikami niż zasięg akceptacji. Przyjrzeliśmy się temu, jak konsumenci postrzegają poszczególne metody płatności, aby poszukać tutaj innych czynników wpływających na ich wybór i kształtowanie zwyczajów płatniczych. Oceniliśmy metody w czterech kryteriach: wygoda, szybkość, bezpieczeństwo i kontrola nad finansami budżetu domowego. No i metody, które tutaj są zestawione, to jest karta, płatność zbliżeniowa NFC, blik i gotówka. I tutaj dla uproszczenia zestawiliśmy pozytywne odpowiedzi, czyli ten słupek wskazuje, że ile odsetek respondentów, którzy ocenia pozytywnie daną metodę w danej kategorii. No na pewno widać, że bezgotówkowe instrumenty są bardzo wysoko, to są wyniki dla ogółu społeczeństwa powyżej 18 roku życia. Bardzo pozytywne są postrzegane karty czy płatności mobilne. Zawsze nieco jest większa rezerwa dla płatności mobilnych. Niemniej w tych trzech kategoriach, zwłaszcza jeżeli chodzi o szybkość i wygodę, gotówka była postrzegana bazowo już znacznie słabiej, bo jakieś 20 punktów, 1/4 społeczeństwa nie uważała jej za wygodną i ta percepcja wygody, szybkości gotówki obniżyła się bardzo w czasie pandemii o jeszcze i nieco poprawiła w ostatnim roku. Natomiast tutaj widać, że wizerunek i percepcja komfortu jest po stronie instrumentów bezgotówkowych, natomiast tam, gdzie instrumenty bezgotówkowe rodzą obawy dużej grupy społeczeństwa, około połowy, to jest zarządzanie finansami. Gotówka jest znacznie lepiej postrzegana, czy szerzej postrzegana przez większą grupę jako pozwalająca na kontrolę finansów. Połowa konsumentów ma tutaj obawy, czy nie wyda za dużo, czy będzie umiała tym budżetem gospodarstwa domowego zarządzać, a jeśli spojrzymy, odfiltrujemy tutaj tylko osoby, które deklarują się jako zwolennicy gotówki, no to widzimy, że ta pewność, oni nadal dobrze postrzegają te bezgotówkowe instrumenty, równie dobrze postrzegają gotówkę, ale obawiają się o zarządzanie budżetem domowym, nie wiedzą, jak korzystać z instrumentów bezgotówkowych w tym zakresie. A więc podsumowując, płatności bezgotówkowe osiągnęły kolejny kamień milowy. Ponad 60% transakcji realizowanych bezgotówkowo, ale tutaj trzeba powiedzieć, że ten przyrost transakcji jest realizowany w największym stopniu przez osoby, które już wcześniej korzystały z płatności bezgotówkowych. Czy oni intensyfikują płatności bezgotówkowe, praktycznie eliminują płatności gotówką i następuje jakby taka polaryzacja, tak? Nie ma tego środka, jest bardzo niewiele osób, która dzieli o podobnej częstości te dwa rodzaje płatności. Jednocześnie płatności mobilne rozwijają się szybko, ale nierównomiernie i wciąż mamy pewne luki jeszcze akceptacji w obszarze usług i transporcie. Jeżeli chodzi o wizerunek, to właśnie mówiłem, dobry, bardzo pozytywny wizerunek płatności bezgotówkowej, jeśli chodzi o szybkość, wygodę, bezpieczeństwo, ale nie w zakresie zarządzania budżetem domowym, bariery. Wciąż ubankowienie, 85% stabilny wskaźnik, on będzie się stopniowo wraz z czasem podnosił, natomiast niewątpliwie gospodarka cyfrowa rozwija się szybciej niż ta zmiana, więc o te osoby również należy zadbać. No i niewątpliwie można już zacząć mówić o problemie umobilnienia, tak? Czyli rosnąca ilość korzystnych usług opartych o mobilne aplikacje jest na tyle duża, że osoby, które nie korzystają, właśnie to osoby w starszym wieku, w jakimś sensie stają się wykluczone z gospodarki cyfrowej, z usług inteligentnego miasta i to jest niewątpliwa bariera dla cyfryzacji całego społeczeństwa. Podziękuję jeszcze zespołowi, z którym mogę to badanie wspólnie przez 5 lat zrealizować i dziękuję bardzo.